Ja pierdzielę, 4 minuty temu zamknęli pauzę. Trzeba sprawdzić, do kiedy otwarta mozzarella. Nawet się specjalnie wykosztuje, jeśli będzie otwarta. Uuu, elegancko. Mam jeszcze 55 minut. Ty, menu zaktualizowali. Ja pierdzielę. Ty, ja nie wiem, co to za pizze są. Kurwa, focaccia? Co to jest?
Jaka kurwa?
Focaccia and panuozzo.
Mówisz, że chcesz pizzę z pieczarkami, a nie jakąś kurwa focaccia.
Mówię, kurwa, pizza, mięso, potrójny ser, gimme now.
<laughs> Dokładnie, a nie jakaś...
Dodatkowym buongiorno.
Dodatkowy buongiorno, nie jakaś focaccia, kurwa i inne rzeczy takie.
Dobra, będzie trzeba, kurwa, do tego kebaba iść.